Cześć, dzień dobry. Chciałabym opowiedzieć taką historię tego, jak Bóg zadziałał w moim życiu, jak to jest, kiedy Bóg naprawdę słyszy Twoje modlitwy i Ty się o tym przekonujesz, bo On Ci to pokazuje. Jakiś czas temu, kilka lat temu, dowiedziałam się o rekolekcjach gdzieś w górach z ojcem Johnem Boshoborą i zapragnęłam bardzo, bardzo pojechać na te rekolekcje. Chciałam pojechać z rodzicami, ponieważ zależało mi na tym, żeby moi rodzice również doświadczyli tej miłości Jezusa, żeby doświadczyli łaski wiary, żeby mieli szansę na nawrócenie. I pomyślałam sobie, dobrze, jak posłuchają jakiegoś kapłana, jakiegoś autorytetu, kogoś takiego, wiecie, kto pięknie głosi Słowo Boże, lepiej niż ja, no to na pewno coś z tego będzie. No i myślę sobie, no dobra, ale podróż, więc i benzyna, i wyżywienie na cały dzień, i wejściówki, i jakieś pieniądze na jakieś materiały, bo wiadomo, że w takich miejscach zawsze sprzedają jakieś fajne książki, a ja jestem książkofilem, jak wiecie, więc stwierdziłam, no trochę tych pieniędzy potrzeba. Nie miałam jakiejś konkretnej kwoty, ale mniej więcej tam jakaś kwota gdzieś mi w połowie krążyła. No i powiedziałam, Boże, jeśli to jest zgodne z Twoją wolą, jeśli Ty tego chcesz, to proszę Cię, pomóż mi, bo ja nie mam ani grosza. No i siedzę sobie, siedzę, gdzieś tam wrzuciłam moją intencję, żeby ludzie się po prostu modlili, że jeśli jest to wola Boża, to żeby Pan Bóg pomógł mi zorganizować ten wyjazd. Nikogo nie prosiłam o pieniądze. I odezwały się do mnie po chwili dwie kobiety, które po prostu napisały, że chcą być anonimowe, że mają poruszenie z Ducha Świętego, że chcą mi pomóc i że proszą o numer konta. Ja stwierdziłam, okej, Boże, jeśli Ty chcesz zadziałać w ten sposób, to dlaczego nie? Dostałam 1100 zł. Nie muszę chyba mówić, że starczyło na wszystko, plus jeszcze na inne rzeczy, które zupełnie nie były mi potrzebne. Modlitwa moja trwała chwilę. Ja po prostu to zawierzyłam Bogu. To było na tamten czas moje marzenie. To był piękny czas rekolekcji, naprawdę mądrych treści, pięknej modlitwy. To był pierwszy raz, kiedy mój tata, który raczej nie za bardzo z Panem Bogiem w tamtym czasie miał cokolwiek do czynienia, pojechał i doświadczył niesamowicie Ducha Świętego. Zasnął na stojąco w trakcie modlitwy właśnie o Ducha Świętego, także to było niesamowite, bo zaczął chrapać na stojąco. Piękne rzeczy się tam działy, piękne rzeczy się tam działy, ale tą historią chcę Ci powiedzieć to, że właśnie Pan Bóg słyszy nasze modlitwy, nasze potrzeby i pragnienia. Jeśli jest w tym coś dobrego, jeśli jest w tym wola Boża, to On naprawdę potrafi zadziałać przez ludzi w tak niesamowity sposób, jakiego my się zupełnie nie spodziewamy. I dlatego chcę Ci tym filmem dzisiaj powiedzieć, módl się, cokolwiek jest w Twoim sercu, módl się z wiarą, bo nigdy nie wiesz, jak Twój tata zadziała.